Kochani, wreszcie przychodzę z obiecanym już dosyć dawno rozkładem kart karmicznym. To nie jest taki typowy rozkład, ale bardziej rozkład, który dogłębnie analizuje całą waszą istotę, waszego jestestwa. Oczywiście tutaj muszę zaznaczyć, tak jak to jest z każdym kolektywnym czytaniem, że nie ma takiej możliwości, aby zawsze w stu procentach do każdego te opisy były spójne i kompatybilne. Wiadomo, że to nie jest y, tak, że się siada i po prostu się pisze. Trzeba poczuć, że to jest ten moment, że jest ten flow, że energie są odpowiednie, że te informacje spłyną, tak, w danym momencie. W każdym razie pomalutku, systematycznie będę teraz dodawać do tej playlisty, którą właśnie tu stworzyłam, dla każdego znaku zodiaku, więc sobie monitorujcie, obserwujcie. Polecam zasubskrybować kanał, wtedy będziecie mieli na bieżąco powiadomienia o wszystkich treściach, które udostępniam, bo troszeczkę odbiegłam od tarota w stronę czytania po prostu. Rozkład, który Wam będę robić, jest rozkładem z kart bardzo nietypowych. Karty nazywają się Tarotem Aniołów, ale tak naprawdę nie są takim typowym tarotem. Stworzyła je fantastyczna artystka i wizjonerka Mayroon. Dlatego pozwolę sobie przeczytać Wam wstęp z książeczki, ale przejdźmy już do tego, co pewnie Was bardziej ciekawi. Tarot Aniołów. Wcielonym aniołom o swoje skrzydła musisz zawalczyć sam, Mayroon. Bo nawet jeżeli jesteśmy skonstruowani i manipulują nami z zewnątrz i od wewnątrz w walce o swe panowanie, i jeśli nawet wydaje nam się tylko, że decydujemy o naszym życiu, a wszystko jest tylko jakąś grą bliżej nieznanych bogów, to zawsze jest życie, które wrzuci w każde zdarzenie swe ziarno, by zakiełkowało dla nas pełną ochroną i dobrobytem. Wielka, kosmiczna, kochająca istota, witająca Ciebie codziennym wschodem słońca.
Słowa to tylko i aż narzędzie, które jak powiew wiatru mogą przebudzić twoje zmysły. Może zakiełkować ziarno, może rozkwitnąć kwiat, lecz zapach jest tylko twoim udziałem. Jeśli pośród słów usłyszysz bicie serca ciszy, będziesz wiedział, co chcę powiedzieć. Anioły tego tarota są z tobą na wielu poziomach, dwudziestu czterech opiekunów i przewodników dla twego życia. Dotykają twoich ciał subtelnych, gdy patrzysz i wchłaniasz w siebie ich formę i barwy. Rozmawiają poprzez twoje uczucia, emocje, czasami skojarzenia. Na początku może być nic. Nie przejmuj się. Bądź z nimi dalej. Niech twój umysł oswoi się z ciszą twego bycia. Po prostu potraktuj je jak rodzinę, którą właśnie poznajesz. Baw się, relaksuj, nie staraj się interpretować, nazywać, porównywać. Czas sam nadejdzie. Czym różni się ta talia od tarota tradycyjnego? Nie będę rozwodziła się na temat tarota. Jest wiele publikacji na ten temat. Tarot aniołów dysponuje inną częstotliwością energetyczną. Jest duszą tarota, wyzwalającą twoją cichą prawdę. Powstał dla ciebie, byś mógł przypomnieć sobie królestwo twojego pochodzenia. Pamięć komórkowa duszy jest niezniszczalna. Te karty pracują dla ciebie przez wrażenia estetyczne. Są z tobą, są jak muzyka dotykająca twoich głębin. Uzdrawia, wywołuje twoje wewnętrzne piękno i czasami dziwną niepewność. W każdej chwili życia bądź autentyczny. To wcale nie musi mieć sensu. Jedna karta współgra z następną, jak naczynia połączone. Patrz na całość. Jeśli nic nie widzisz i nie czujesz, zmień perspektywę spojrzenia. Potem jeszcze raz popatrz na karty. Pierwsze wrażenie, kolor, anioł, który ciebie zatrzymuje na dłużej i ta ostatnia karta, wieńcząca twój rozkład. Masz zarys całości. Reszta zależy do twojej anielskiej wiedzy. Ten tarot powstał dla ciebie prawdziwego, ukrytego w szklanej kuli za sztucznymi płatkami śniegu. Z miłością, tak jak kiedyś ktoś wyciągnął z serca małemu chłopcu okruch lodu. Anioły są posłannikami życia w miłości dla ciebie, byś światło swoje ujrzał. Ten tarot aniołów jednoczy dwie energie świateł w nieograniczone. Energię tarota i energię aniołów. On uczy ciebie, ciebie. Pomaga odkurzyć twoje prawdy, prowadząc do wewnętrznej wolności. Chciej odnaleźć swój przekaz.
Dlaczego tarot aniołów? Tarot, bo stworzył ścieżki, którymi możesz pójść do domu. Anioły, bo wiadomo, że są posłannikami życia w miłości dla ciebie, byś światło swoje ujrzał. Tekst książeczki do tych kart nie pochodzi ze spekulacji umysłowych. Może nie być zbyt prosty dla wszystkich, gdyż wszędobylski umysł mocno zatarł ścieżki do siebie samego, ale jest swoistym przekazem energii. Napisać prościej byłoby profanacją. Każda karta zawiera głębszą myśl dotyczącą zarówno ciebie, jak i świata, w którym żyjesz, a także innych światów, z których być może nie zdajesz sobie sprawy. Głównym przesłaniem Tarota Aniołów jest wolność. Ty będziesz czuć całością swego istnienia. Ale to nie przychodzi z umysłu, tylko poprzez umysł. Dla mnie to znaczy myśleć czującym umysłem. Jest to pierwszy i zapewne jedyny wymóg, by rozmawiać z jakimikolwiek wymiarami. Życie może pozostać szklaną, śniegową kulą z naukowym podejściem do rzeczywistości. Wtedy śniegowa kula staje się więzieniem dożywotnim. Odpuść więc, pozostając z czującym umysłem. Możesz się odprężyć, a twoje przekonania, czymkolwiek nie są, niech odejdą. Ich zadanie zostało spełnione. Ty wiesz. Przygotuj się. Nie musisz nic. Te anioły nie wymagają obrządków. One są jak najlepsza muzyka i nie musisz znać nut tego utworu, aby poznać piękno i przesłanie. Mayroon. Tarot Aniołów. No więc macie mniej więcej zarys. Co to jest w ogóle za talia? Jak niesamowita jest jej autorka. Jest on naprawdę niesamowity. Bardzo się cieszę, że zrobiłam w końcu te rozkłady, że mogę się z nimi, mogę się nimi z wami podzielić i bardzo będę wdzięczna za tak prozaiczną rzecz, jaką są komentarze, które przede wszystkim pokazują mi, że to, co robię, do kogoś dociera, komuś sprawiło coś, jakąś emocję, dało coś do przemyślenia, może olśniło, może pocieszyło, może po prostu dałam jakąś formę obecności tej osobie. Każdy komentarz pokazuje mi, że wydarzyło się między nami takie jakby małe spotkanie. To jest dla mnie oznaka tego, że nasze jestestwa na poziomie energetycznym przez chwilę były ze sobą w jakimś połączeniu. To jest dla mnie bardzo ważne. Oczywiście, wiadomo, żyjemy w takich czasach, w jakich żyjemy i posługujemy się takimi środkami, jakimi się posługujemy, więc i subskrypcje, i lajki również są mile widziane, Ale mnie osobiście najbardziej zależy na waszych komentarzach. Uwielbiam te interakcje z wami, uwielbiam widzieć, że, że to po prostu w was chociaż na chwilę zostało, że wywarło jakieś wrażenie. Okej, więc zaczniemy sobie teraz przechodzić po kolei do wszystkich znaków. Jeszcze raz wam bardzo dziękuję za to, że jesteście. Dziękuję za cierpliwość. Miłego słuchania. To, co cię ukształtowało, z czym tu przychodzisz? Niezłomność skały, która jest jak dusza wszechświata, niezmienna w swym postanowieniu trwania. Twój anioł to anioł ziemskiej rzeczywistości, który poznał trud człowieczego życia, a teraz przekazuje tobie fioletowy płomień zrozumienia. Każdy jest w prawdzie swojego świata, ale dobrze jest zajrzeć na drugą stronę, zanim wypowiesz słowa swojej prawdy. Być może ukształtowało cię życie i postępowanie wedle ustalonych kanonów, standardów, schematów, ale wiedz, że po prostu nie potrzeba już czuć, co prawdziwe, bo co prawdziwe dla ciebie, a co nie, wiesz. Ani słowa, ani czyny nie znaczą nic, dopóki nie połączysz ich ze swoim odczuwaniem, dopóki nie będziesz podążać ze swoim wewnętrznym kodeksem, swojego niepisanego prawa i w myśl jego litery wprowadzać zmiany w dotychczasowym sposobie postrzegania i zachowania. Ukształtowała cię struktura, ukształtowała cię stałość, twarde stąpanie po ziemi. Ale wiedz, że oprócz tego istnieje też przekraczanie granic tego świata. Życie nie polega tylko i wyłącznie na poszukiwaniu bezpieczeństwa i bazując na tym iść przez to życie. Stań się jego kreatorem, a nie odwrotnie. To, czego dowiedziałeś się o sobie od innych. Być może dane było ci się dowiedzieć od innych, że słowa i myśli są złudne. Być może inni dali ci feedback w postaci wyprowadzenia z nieprawdziwych snów na temat życia, na temat siebie. Być może poprzez innych zrozumiałeś, że nie ma sensu żyć iluzją ani o sobie, ani o świecie. Być może doświadczyłeś, doświadczyłaś, że największą umiejętnością jest móc uczyć się po swojemu, gdy ktoś pozwala nam uczyć się tak, jak dla nas jest to najkorzystniejsze, byśmy swoje kroki stawiali po swojemu. Być może było ci to ciągle narzucane, byś uczył się życia w myśl czyjejś modły, ale teraz już wiesz, że to nie jest twoim, że twoje kroki podążają gdzie indziej, nawet jeżeli miałyby podążać po tą samą naukę.
To, co jest w zgodzie z tobą, jaki jesteś. Jesteś niczym albatros, który jest symbolem długiego, podniebnego lotu bez widocznego wysiłku. Wedle tej symboliki możesz szybować godzinami bez konieczności machania skrzydłami, dlatego nadaje się takim ptakom, takim istotom, takim duszom przydomek niewzruszonej. Jesteś wolny, niepowstrzymany i spędzasz swoje długie życie tak, jak ci się podoba. Jeśli to się jeszcze nie zaczęło, to wiedz, że ten proces, takie życie jest ci pisane. Nie bez powodu albatrosy nazywane są księciem fal. Ich życie to podróż, twoje również. Nieustannie w ruchu, wykorzystując swoje możliwości do przekraczania oceanów życia. Ale kiedy już wylądujesz, stajesz się towarzyską istotą pełną emocji, pełną empatii i chęci do budowania przytulnego gniazda. Co ci daje impuls do działania, do życia pełnią siebie? Poszukiwanie. Porzucenie samego siebie dla odnalezienia prawdziwego siebie. I być może wiele kropel deszczu musi upłynąć, a być może wiele łez, abyś zobaczył, jak życie toczy się nieustannym kręgiem. Ciągle tak samo, w kółko te same scenariusze. Ale ty już wiesz, że nie potrzeba nic zrobić, aby życie działo się swoim rytmem, delikatnie muskając twoją naturę. Wszystko, co daje ci impuls do działania i do życia pełnią siebie, już jest w twoim zasięgu. To było wszystko to, czego poszukiwałeś, poszukiwałaś. I to już cię odnalazło. Nie zauważasz tego? Rozejrzyj się dookoła. Życie nie jest labiryntem bez wyjścia. Ono istnieje. W twojej pamięci istnieje każda najważniejsza dla ciebie informacja. Jak medalion pamięci wiecznej, której nic nie zetrze, to mieszka z tobą, w tobie. Jest to istota twojego światła serca. Jest to ukryte w tobie głęboko jak perła. To jest twoją iskrą do działania. Przypominanie sobie o tym, że to w tobie jest ten skarb, ten wyzwalacz, ta iskierka. Czego potrzebujesz nauczyć się tutaj? Życia w nieśmiertelności. Przypomnienia sobie, że jesteś częścią Stworzyciela, jesteś częścią źródła, który stworzył wszystko, co nas otacza. Jesteś boskim człowiekiem. Masz w sobie moc stwórczą i masz możliwość powołania do życia wszelkie aspekty anielskości w sobie. Potrzebujesz nauczyć się lub raczej przypomnieć sobie, że na tym świecie jest zarówno niebo, jak i piekło. Są tu ludzkie anioły i ludzkie demony. To wszystko cię otacza.
Idziesz przez życie szukając raju? Może jest właśnie w tym miejscu, w którym stoisz. Pytanie, czy dasz temu przyzwolenie? Potrzebujesz nauczyć się dawać przyzwolenie na kreację, na samorealizację, na uwierzenie, że jesteś boskością i że możesz wszystko. Co negujesz, co jest twoim cieniem, co może być dla ciebie najdotkliwsze? Wyobrażone nadzieje, które po otwarciu okazały się puszką Pandory. Niespełnione marzenia, złudne nadzieje, zadręczanie się myślami, czy można było je rozpoznać, dopóki się nie pojawiły przed tobą. Nie trzeba tego negować. Wystarczy to zaakceptować, zrozumieć i obiecać sobie, że już więcej nie potrzebujesz takich doświadczeń, już więcej nie potrzebujesz takich emocji, bo wiesz, co jest wieczne w życiu. Już nie musisz o nic zabiegać. Choćby dlatego, że oprócz samego siebie tak naprawdę nie potrzebujesz niczego innego. Wystarczy, że odkryjesz, czym jest życie w miłości z wszechświatem. Co ukrywasz przed światem, a może nawet przed sobą. Bycie prawdziwym, czasami nawet dla samego siebie, ukrywasz swoją prawdziwą wersję. A gdyby tak przyzwolić, by ona zaczęła się manifestować? Pochodzisz z pyłu gwiezdnego, który jest w tobie utkany wewnątrz, niczym magiczna sieć, która cię stwarza. To jest w tobie od zawsze i na zawsze. Być może używasz swojego umysłu w nadmiarze, wymyślając dziwadła ziemskiej rzeczywistości, co to niby mają cię uszczęśliwić. Jest wiele chwil w naszych życiach, kiedy to życie okazuje się iluzją, kiedy otwierają się szkatułki łez i puszki Pandory, a my dalej poszukujemy sensu zaistnienia. Nie musisz tego już więcej ukrywać. To były cenne minuty. Dały ci wgląd w obszary, poza którymi mieszka najprawdziwsza prawda o nas. Teraz możesz wstać i iść, przekroczyć te wszystkie lęki, przekroczyć te wszystkie strachy. Nie ma sensu uciekać w nic. W pracę, w towarzystwo, w pasje wątpliwe lub sztuczne, udawane. Ujrzyj to, o co naprawdę pytasz. Nie musisz nadawać temu nazwy. Wystarczy, że to poczujesz. Z jakiego powodu tutaj jesteś? By przekonać się, że masz w sobie cierpliwość alchemika, który potrafi kamień w diamenty przemienić. Tak się dzieje, gdy daje się przyzwolenie na jestem, jaki jestem. Porzuć nałóg bycia nie sobą, bo to wszystko już zostało zrobione, to wszystko, co trzeba. Tylko ty być może jeszcze tego nie widzisz. Jak mawiał mały książę, patrz sercem.
Bo jesteś tutaj z powodu doświadczenia przemiany, co to w trudzie czasu, w ciemności emocji, zostaje zrównoważona światłem, zostaje ukojona, abyś na zawsze już był po jasnej stronie mocy. Bo nic nie dzieje się po nic, bo jesteś tu po to, by odnaleźć rytm życia. Walka jest pomyłką. Nic ponadto. W którymś momencie znika chęć walki, dominacji, a pojawia się współpraca poprzez akceptację. Jesteś tutaj po to, by to zrozumieć, by się tego nauczyć, że pośpiech, nieobecność ciebie w sobie jest najgorszą rzeczą, jaką możesz sobie zrobić. Jest niczym gwałt na naturze. Na wszystko przychodzi odpowiedni czas i odpowiednie miejsce. Jeżeli coś zostaje zatrzymane, jeżeli ty zostajesz wstrzymywany, widocznie na ten moment tak ma być. Nie forsuj tego nadmiernie. Być może to świat po prostu jeszcze nie jest gotowy. Pomyślałeś o tym w ten sposób? Zapewne cechuje cię perfekcjonizm i doskonałość, ale gdy rozpoznasz, że każdy talent, każda perfekcja potrzebuje uwagi, by móc rozkwitnąć swym pięknem, przestaniesz odczuwać tak wielkie parcie i chęć biegu po to. Znasz swoje możliwości, poznasz je jeszcze bardziej i po prostu się w nich zakorzenisz, spokojnie czekając na to, co dla ciebie najlepsze. Jaka jest misja duszy na twoje obecne wcielenie? Nie zapomnieć, skąd pochodzisz i nie zapomnieć, że masz tam powrócić po swoje imię, przekroczyć niepokorne myśli, zatrzymać się na chwilę jedną, a może na wieczność, by zanurzyć się w wodach niekończącego się oceanu duszy. Cokolwiek by nie przyszło do twojego życia, twój opiekuńczy anioł jest z tobą niczym wojownik, który cię podniesie, gdy upadniesz, poprowadzi dalej tak, byś mógł istnieć w zgodzie ze sobą, byś mógł realizować własne istnienie. Porzuć oczekiwania, porzuć czekanie na lepszy moment, porzuć zniewalające przekonania na własny temat, porzuć nie siebie. Po prostu bądź, najprościej jak potrafisz. To jest twoją misją. Wydaje się banalna, a wcale taka nie jest. Wcale nie jest łatwo przypomnieć sobie, że jesteś doskonałym, a wszystkie atomy twojego istnienia o tym opowiadają. Jesteś tutaj, by doświadczyć siebie na wielu poziomach i w wielu różnych dziedzinach. Być może, by podjąć wyzwania, jak niegdyś rycerze podejmowali rękawice. Ale dlaczego? Aby poznać siebie inaczej, maksymalnie, aby wyruszyć w tę podróż życia, aby wykonać skok nad przepaścią, aby zaryzykować i poznać smak własnego istnienia. Podążaj zawsze za swoim przeznaczeniem, bo jesteś symfonią, którą tworzysz dla całego wszechświata.